Mój muzyczny świat to nie tylko muzyka klasyczna, ale również muzyka rozrywkowa, muzyka jazzowa w ostatnim czasie, a przede wszystkim w ostatnim czasie również działalność moja kompozytorska. Był to pierwszy utwór, kiedy odczułem, jak wielką moc może nieść muzyka, jakie wielkie emocje może z sobą w nas wzbudzać.
Pięknie, że pozwoliłeś nam, Patryku, właśnie zobaczyć, co czujesz, bo tak naprawdę to twoje emocje tak, tak w każdym utworze były wyraźne, że to jest niezwykłe. Bardzo, bardzo dziękuję.